Siemaneczko, z tej strony Sf Gaming i dzisiaj filmik z tego, co kupiliśmy na giełdzie razem z Adrianem.
Siema.
Adrian dzisiaj jako kamerzysta i nie że dla szpanu, tylko dla porównania do wszystkich zwierząt to będzie 5 zł.
Piąta.
No, tyle żeśmy kupili. Jest tego trochę.
Wszystko to.
No, chyba wszystko.
Na giełdzie w niedzielę.
Jeszcze jedna rzecz, ale do niej przejdziemy potem.
Później.
Dobra.
Na koniec odcinku, mniej więcej.
Tu są małe wylęk świerszcza, tylko to są bananówki. Normalne bananówki. Czekajcie, tutaj otworzę. Co? Przytrzymaj, to ci będzie lepiej wyostrzyć. No i tu są. I jest ich tutaj od 100 sztuk ponad. Więc
No i w drugim opakowaniu tu są drugie, no, moje.
są Adriana. Bo Adrian nie mieszka tutaj, więc dużo dalej.
Ja mieszkam dalej. Daleko.
Tu są świerszcze, też bananówki, tylko że tu są większe, jest ich bardzo dużo. Dla porównania 5 zł też. Tutaj dam. O.
<laughs> Weź tak trochę tam wróg. A, bo dobra.
Dobra. Tu są dwa straszyki australijskie do mojej jednej samicy. Dokupiłem sobie, już je wyjmuję. I pozdrawiam mojego widza, tam go widzieliśmy. Zrobię sobie ze mną fotę, pozdrawiam cię. Sorry, że nie pamiętam, jak się nazywałeś, ale się niestety nie spytałem, żeby cię pozdrowić na odcinku.
No, oczywiście stoi jeden straszyk australijski.
Ale wiedz. Tak, to są dwie samiczki.
Jest dwie samiczki, jak tutaj oczywiście kolega mówi.
Spadaj. Spadaj.
No, jak widać, jeden mniejszy, drugi większy.
No i tutaj jest... No i są ciemniejsze niż tamte. Dobra, chodź.
No. I ten jeszcze porównanie.
No.
Piątka i tańczy. Dobra.
Tylko i taniec, nie?
Piątka taniec. Zarabia.
<laughs> Chłopak się bogaci. O, teraz będą świeższe nam cykać jak cyganie.
No, jest... Która jest?
Tutaj jest karma.
Jest 22:52.
No.
32 dokładniej.
I użyłem takiej lampki nieprofesjonalnej, ale nawet jestem.
I właśnie taką lampkę.
Tutaj trochę więcej tego było, ale już świerszczą sypałem.
Jest dobrze.
To jest taka karma dla ogólnie karmówki. Karma dla karmówki, tak dokładnie. Brawo.
No, jest taka zdrowsza.
No takie, no to jest wszystko praktycznie, takie co jest potrzebne tym zwierzętom, tym owadom i one sobie to jedzą po prostu. I teraz przechodzimy do tych zwierząt, po które tam ogólnie przyjechałem.
Owadów, ogólnie modliszki. W większości.
No praktycznie w większości to są same modliszki.
No.
I jeszcze trochę karmówki. To najpierw pokażę to mniej, co się pojawia.
No i jeden pająk.
No. Tu już są muszki owocówki, Drosera hydei, dwie paczki. To znaczy jedna jest moja, jedna jest Adriana.
Dokładnie jedna.
I tu jest druga.
I tutaj dwie.
Tam jest druga. No.
O, tak.
Więc zaczynajmy. Tutaj mamy cztery modliszki. Ostatnie cztery, które zostały. To był drugi miot w Polsce tych modliszek. To była Rhombodera megaera. Jeżeli źle wypowiadam, to przepraszam, ale nie znam się na tych modliszkach. Są to modliszki rosnące do nawet 13 cm. Tam pan miał dorosłą samicę.
Masz taką chyba jeszcze.
Co? Nie, nie mam.
Tutaj czy...
Tej nie mam akurat.
Nie, to nie jest ta.
Nie, to nie jest. Tutaj one są i one są bardzo, bardzo naprawdę ogromne po prostu.
Jak są małe, to są małe, nie? Tak to są. W porównaniu do piątki.
Piątka jest daleko, ale tak blisko tej, o. Takiej wielkości. No i są cztery takie.
Cztery takie same, to są L1, L2.
Czy jedna L1 albo L2. Dokładnie nie wiem, bo nie wiem.
Dwie chyba, dwie L2.
Tak, to znaczy nie, jedna jest L2, ta, którą pokazałem.
Mhm.
Reszta to są L1 bodajże.
Ale jedna jest blisko chyba wylinki.
To jest, nie, to jest L2. To jest L2. To jest L2. Więc w sumie są wszystkie L2.
L2.
Sprawdzam potem, że zjadły, bo jak nie zjadły, to oznacza, że będę przechodzić dopiero na L2, bo są mniejsze niż inne. A wszystkie są tego samego rozmiaru.
No.
Chyba że są L1, a ten, no nie wiem, szczerze mówiąc.
No przechodzimy do dalszych modliszek.
Dobra. Jeżeli się nie mylę, to to się nazywało Acanthus japonica. Tu mam parkę, sorry, że tam jest kupy i tak dalej. A nie, to są kupy, tylko muszki, no tak, dobra.
Muchy. Muszki owoców.
Acanthus japonica to jest akurat samiec. Co?
No, ładny samiczek.
Piątak.
Samczyk.
No, to jest L3 bodajże, albo L2, nie wiem. Tu jest samica, bo ja kupuję parkami, bo tak jest dwa razy lepiej.
Parkami jest lepiej, taniej wychodzi.
Po pierwsze taniej, a po drugie potem trudno znaleźć już dorosłą.
O, może tak będzie lepiej widać.
Proszę. O.
No.
Dobra. Tutaj są te świerszcze Adriana.
Moje świerszcze.
I tak, tutaj jest modliszka moja czy twoja?
Moja.
Twoja, Adriana. Sphodromantis gastrica L1. Taka malusieńka, no dosłownie. No patrzcie, patrzcie.
Ciężko ją zauważyć na tej kamerze. Nawet mniejszy jest od grosza.
Oj, teraz spróbuj. O, teraz? Może, może, może.
Widać było... O.
No coś tam widać, dobra.
Coś tam było widać.
Bynajmniej wiemy, że jest malutka
O, tutaj, teraz jest widać.
i muszki i owocówki są dla niej nawet za duże.
Widać i się rusza nawet.
<laughs> No.
To strasznie ruchliwe są.
No właśnie. Druga modliszka Adrianna chyba, czy to jest moja?
Nie, to jest twoja.
Nie, to jest moja Creobroter gemmatus L1.
Taka sama jest.
Też malusieńka. Hopsa. Pyci. Czekaj, tu. O, widzicie.
Ja się odbija od tej piątki.
No, no ale trudno.
Jeszcze raz.
Zamykamy.
Spojrzenie.
Ok, tutaj ona jest. I przejdźmy do kolejnej modliszki Adriana. A to jest akurat Cleopatra gemmatus, to jest ulubiony rodzaj modliszki Adriana, on je uwielbia.
Tak.
Też L1, więc nie będzie porównania, bo jest po prostu identyczna. O proszę.
No nie wiem.
No nawet nie chce się... O.
O, fokus. O.
No, dobra.
Widać taka mała kubka.
No trochę ma za duży ten pojemnik, no ale będzie jej po prostu jej najdłużej i już.
Będziemy je po prostu przekładać.
Tutaj jest pająk. Pająk jest, dostaliśmy, ptasznik dokładnie, T.
Ptasznik.
violaceus. Dostaliśmy go bardzo tanio, właściwie Adrian go dostał bardzo tanio, ponieważ stracił trzy kończyny, dwie tutaj te żuwaczki, te tutaj co mają dwie i jedną nogę tą tylnią, więc nie wiemy, czy da sobie radę, ale kupiliśmy go za 10 zł, więc no.
Tak, ponieważ i jedną nogę. Więc nie wiadomo, czy będzie dawał radę za 10. No, tanio było, bo 10 zł nam zszedł, więc no tak.
O proszę. No.
A strasznie tak podobał mi się ten ptasznik.
No bo on tam miał, resztę tamte miał po 20 zł tamte, a skoro miał...
Ogólnie ja przyszedłem po Avicularia versicolor, ale nie było przynajmniej L2 albo L3, same L1.
Ale nie było nic takiego ciekawego z Avicularii. No.
I po prostu tak, no, bardziej się opłacało.
No. A tu jest Gongylus gongylodes. To bardzo mi się te modliszki podobają w porównaniu do piątaka. To jest L5, to jest samiec akurat.
L5, tak.
Co?
A cień jest.
Bardzo fajne są.
Ale będziecie widzieć.
Czekaj, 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 czekaj. Damy go na biały papier może. Tak może będzie widać. Ale fajnie cień się robi.
No. Połóż piątkę.
O, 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 o. Kurde.
Dobra, i teraz połóż piątkę niedaleko. O. Takie jest porównanie.
Jest problem, bo on zszedł mi trochę z ceny, bo tutaj ma prawą tylną nogę uszkodzoną bardzo.
No, spadł niestety. Przy przekładaniu.
Więc ona jest cała czarna, więc on ją raczej straci, ale może nie. Nie wiem, zobaczymy.
No i akurat tak trochę nie używa, jest taka dosyć...
No, jest taki ten... A zjadła świerszcza niedawno, więc cieszę się. No, spadaj. Spadaj. Dobra.
Weź, żeby się jej nóżki nie przyczesał.
Wiem. O Jezu.
Ojej.
One skaczą. Ona właśnie teraz nie spadła, tylko skoczyła. To znaczy on. I tu jest druga piąteczka.
Kupiliśmy... No, Gaming kupił Fabian.
Fabian, możesz mówić po imieniu. To jest samica.
No, dobra.
No nie będę jej wyciągał, bo jest identyczna, więc no nie ma to sensu.
Identiko.
Piątaczek. To jest troszeczkę mniejsza, ale też jest L5. Więc nie wiem, czy to samiec, czy samica, ale po segmentach wychodzi na to, że samica, bo sprawdzałem.
Jeszcze tutaj. Po 12 jest 20 za parkę.
Tak, a z 20 za parkę, tak mi powiedział, bo kupiłem u niego dużo.
No.
Bardzo polecam. No i właściwie to by było w sumie tyle.
Strasznie.
I teraz wam pokażemy coś, co jest najlepsze.
Tak.
Zrób cięcie. To No i już, i właśnie to jest ta rzecz. Kupił ją właściwie mój tata. I te dwie, tak, poczwórne terrarium, ono jest tak fajnie zrobione, ma ze ścianką i z LEDami otwierane od góry.
Poczwórne terrarium. Z LEDami.
Meszek, to znaczy różne ten. I moje są te dwie,
Takie komory.
komory, a te dwie są mojego taty, ale aktualnie wszystkie cztery są moje, tak na teraz, bo te modliszki cztery, co tam Ramegera, to dopóki nie urosną te wszystkie cztery, bo one będą tutaj, w tych wszystkich czterech, to no właśnie, no to więc wolę sobie je sam wykorzystać, bo skoro to ma samo tak stać, no.
Dopóki te modliszki to nie będą używane. No i jakby. Na większe.
A mam co tam wsadzić na razie. Chyba, nie wiem, czy wsadzę, czy nie.
No.
No, więc w sumie to by było na tyle. Kupiłem to wszystko oczywiście w Krakowie. Pozdrawiam jeszcze raz mojego widza. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i cześć.